O, o, Szwedka to Uvlo w R M F F M. Na dzisiaj od rana dwudzieste piąte urodziny R M F F M. Z tej okazji nasza prezenterka Ewelina Pacyna krąży po mieście z mikrofonem i pyta ludzi, jacy my jesteśmy. My w R M F F M. Posłuchajcie.
Ja tym razem w samym sercu Krakowa, na rynku, tuż pod Wieżą Mariacką, gdzie od dwudziestu pięciu lat panie kwiaciarki najsłynniejsze w Polsce pod e, tym samym parasolem w żółto-niebieskich barwach. Pani Kazimiero, jak to działa?
Pod tym żółtym parasolem pięknie wyglądają kwiaty, nawet jak jest zachmurzone i jak jest ciemno. No nie wiem dlaczego, ale jakoś tak żeśmy chyba przylgnęły do tego, do tego koloru.
A pamięta pani, jak to się wszystko zaczęło?
Któryś z dziennikarzy przyszedł i rozmawiał z nami. W porządku są ludzie w tym Radiu R M F i, i, i pracujemy jakoś na tyle lat. dwadzieścia pięć lat, bo to jest najważniejsze. Co widzi pani, co się dzieje? W rynku jest, są same restauranty.
Ale panie kwiaciarki, nie do ruszenia.
Dobrze, że pani taka miła jest i mówi, ale, ale to by była tragedia, jakby już kwiaciary nie było na rynku.
To może pani podpowiedzą na dwudziestkę piątkę, na ćwierćwiecze, jakie kwiaty dobrać?
Mieszany bukiet najładniejszy jest. To jest bardzo dobre, wesołe radio i już. I życzę dwadzieścia pięć lat ze szczerego serca.
Bardzo dziękujemy. Gorące uściski dla krakowskich kwiaciarek. W niedzielę jestem u was, kupuję róże, wiadomo, obiad u teściowej. Do zobaczenia. No a ten urodzinowy bukiet to bardzo prosta sprawa. Połowa to niebieskie irysy, a druga to żółte żonkile i jest już żółto-niebieski bukiet R M F F M. Już niebawem kolejny gość odwiedzi nas Agnieszka Prokopowicz-Bielenia, która jest naszą radiową ekspertką od życia gwiazd i za chwilę przekaże nam najnowsze doniesienia z show biznesu.